W grudniu otrzymaliśmy brief zapytania od firmy Optibuy, aby zorganizować konferencję Procon dwa tysiące dwudziesty pierwszy, która oczywiście niestety ze względu na pandemię przeniosła się do online'u. Rzeczy, które były potrzebne do zorganizowania tej konferencji, o które klient zapytał, to scena główna, możliwość spotkania się z jeden na jeden pomiędzy uczestnikami, możliwość spotkania się z przedstawicielami partnerów, ze sponsorami, tak aby jak najwięcej świadczeń mogło zostać wymienionych podczas samej konferencji. I zobaczcie, co nam z tego się udało zrobić.
Zbudowaliśmy całą platformę dla potrzeb klienta, dostosowaliśmy ją jak najlepiej, dodaliśmy dodatkowe elementy od nas, żeby uatrakcyjnić uczestnikom korzystanie z platformy. Dla uczestników nagraliśmy tutorial pokazujący im, co mogą osiągnąć, jak mogą jak najefektywniej skorzystać z, z możliwości platformy. No i teraz już w trakcie wydarzenia na bieżąco obsługujemy technicznie wydarzenie, pomagamy tym, którzy tego potrzebują, dodajemy treści, które potrzeba, modyfikujemy treści, no i patrzymy po prostu, czy wszystko działa jak należy.
Jesteśmy w trakcie realizacji międzynarodowej konferencji zakupowej Procon Online Forum, którą organizuje firma Optibuy, specjalizująca się w doradztwie zakupowym i która wdraża narzędzia I T dla procurementu. Konferencja skupiła ponad dwustu uczestników z całego świata, czternastu prelegentów z pięciu państw z różnych stref czasowych. Za realizację wydarzenia odpowiadają dwie firmy, jedna z Warszawy, y, D K V oraz agencja z Krakowa Lively, y, która, y, wdrożyła, y, platformę online Pine, dzięki której uczestnicy mogli się komunikować, mogli zadawać pytania. Mieliśmy, y, tłumaczenie konferencji, y, cały, y, streaming był właśnie na tej platformie i gorąco zachęcam do współpracy z agencją oraz do s-, skorzystania z platformy Pine.